Cześć, siemanko, z tej strony Kakao, a to jest odcinek z... Jesteśmy na dworze, część druga. W ogóle... W ogóle... E, właśnie już wcześniej nagrywałem i tak... To było takie przygotowywanie, co na przykład będę mówił. No, o, patrzcie, jak tam krety. O rety kotlety, o krety kotlety. O nie. O ja, co tu się... Co jest? Huśtawka się huśta, dobra. Sorry za ten krzyk, ale... Siosąd! Kret tu jest, no bro. Nie no nie, żartuję, nie ma tu kretu. I napiszcie, czy chcecie, żebyśmy tam poszli. Tam jest boisko. Napiszcie, co tam widzicie. To jest Operat pięćdziesiąt. O, jakie to jest dalekie, a tu się tak blisko wydaje. Napiszcie, czy, czy chcecie tam iść, bo... Pam, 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 pam. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Będzie, będzie bułka. Aj. O nie no. Czy dzisiaj chcecie? Czy nagrać shortce, jak robię takie triczki tak. Bym się musiał jakoś zakryć. E, no bo tak. I tam o bramkę bym oprza. Mm, oparł i będzie gites. Więc nie wiem. Decyzja należy do was. Czy mam zrobić teraz live'a po tym odcinku? Byście pisali pytania. Byście py... Ale na przykład idź na boisko, to ja bym tak poszedł tam i będzie good. Dobra. Chyba idziemy na boisko. Porobić jakieś triczki. No tu się nie opłaca, sorry. Fajne mam dresiki. O, pu, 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 pu. Znaczy adidaski. Adidaski. Hop. Jest tam piłka. O nie. Hu. Dobra, macie. Dla was strzał. No. To mam iść na boisko. Z piłką i tam byśmy tak pokopali tak. Co tam jest? Bo tam przybliżę to. Widzicie coś tam? Patrzcie.
To się ruszy. Co to jest? To u mnie wygląda z daleka jak nie. Jakieś nie wiem. Gdzie to jest? Tu. Ty, bo ja wam drzewo się... Nie tu. O. Nie wiem, czy iść. Czy w następnym jeszcze dzisiejszym odcinku. Czy dwa, jeden. O nie. A, nie. Dobra. Zrobiłem zdjęcie. Dobra, jesteśmy. Dobrze wie to glik. Dobra, to idziemy? Halo, piszcie, ała. A no sorry, przecież to nie live. Dobra. Pom, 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 pom. Bratku. Zobaczcie, gdzie to jest. Tam jest. Gleta. Zobaczymy, ile w sekund tam dobiegnę. Hmm. Dobra, trzy, dwa, jeden. Jeden, dwa, trzy. Jestem. Trzy sekundy albo cztery. Albo Oj. Dobra. Ty huśtamy się na huśtawce. Ten należy do was. Wziąłem się, że pokażę twarz. Ła. Cyk. Dobra. Chciałem już pokazać twarz. Ale mówię, o nie, jeszcze nie mamy. Nie, znaczy, no milion albo co ty? Sto subs. Więc robimy. Co? Pociąg jedzie. Stary pociąg jedzie. Hopa. Dla, dla was zrobię taki jeden trik. Abu zraba, abu zraba. O, udało mi się. Bum, bum. A jak ja na... Jakbym pewnie pokazał, to by mi się nie udało. Dobra, leci. Brawa, brawa. O, zraba, zraba. Tu, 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 o ja. W jakim kraju? No chętnie bym poszedł na wojsko. Chyba jutro albo jeszcze dzisiaj. Może. Tylko po oprze. Jakoś bym musiał się zakryć. Nie wiem. Albo mnie nie będziecie aż tak widzieć, chyba że to się tak mocno.
Ła. Boję się, bo tam są dziki. Chyba mi, mój tak kolega mówi. Więc mój dziadek dał mi psa. Moskwi... Bym mógł iść z torbą. O, w lato by było fajnie. Tak? Bym mógł nagrać. Idę z kolegą na boisko z torbami. I takie figur. Sorry, ale mnie zamuliło, bo coś... Słyszałem, jedzie coś tu. Znaczy, a nie, nie. Myślałem, blok. Dobrze, że wy nie widzicie. Wow! No widzicie, no to pięć plus pięć. Fryku. Nie no, nie ma! Wow! Pięknie. Ile to już trwa? A. Siema dwa. O, dobra. Tu, tu, tu. Widzowie, możemy zaraz iść po tym odcinku. Mi się wstawi. To idę po torbę. Jakieś picie. I możemy iść. O, widzicie, jaką mam fajną tapetę? Oczywiście, że Robercik. Bo jak Polak, to Polak. Może mu teraz nie idzie. O, ja. Może mi teraz nie idzie. O kurde. Ale... Dobra. No. Więc to by było na tyle. Bo chcę iść szybciej na boisko. Więc pa pa.